Cześć, to JanChrzan. Dzisiaj gra BRUHCraft, czyli to, co nagrywaliśmy wczoraj. O, idziemy sobie, idziemy. Jak widzicie, nadal mam ten miecz numer 3. Ojejku, ktoś ściął farmę. Trzeba ją na nowo posadzić. Kurczę, ale duża ta farma. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. O, o, tak, tak. Bo jakby nasiona tutaj wypadały. Bo ja nie mam tyle nasion aż. O, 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 tak, tak, trzeba tak posadzić. Bum, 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 bum. Może jeszcze w domku jest coś. Ale nie wiem, bo... O, tak, są nasiona, na szczęście. No ej, dobra, nieważne. A tutaj jest tylko dirt, czyli ziemia inaczej. A tutaj jeszcze jest takie tajemne przejście. O. I zobaczcie teraz takim czymś i wychodzę. A u siebie kilof mam. No dobra, to zrobię tak, że o i wyjdę od tym, żeby było trochę szybciej czasami. Jak ktoś tego nie zamuruje, ale oczywiście ktoś musiał zamurować. Bum, bum. Posadziliśmy już. Dobra, trochę już jest w tej skrzynce, co mamy ciekawego. Zbroję. No dobra, ale chyba w tym Minecrafcie na Robloxie, czyli w tej podróbce Minecrafta, chyba lepszy jest diamentowy hełm, bo tutaj mamy, nie wiem czy widzicie, 3,5 zbroi, a teraz mamy 5, 5,5 zbroi, więc to jest trochę lepiej.
W tych skrzyneczkach, o, w tych skrzyneczkach mamy dużo tego. Jedna, ej no. Druga. A ten schodek to jest niepotrzebny. Dobra, mamy trochę powyżej 2 staków, więc podejrzewam, że nam się uda to zasadzić, ale nie wiem. Potem jak dużo osób potem nierówno zbiera. No widzicie, już tam jedno wyrasta, a jedne jeszcze są zielone, więc ta farma naprawdę nierówno wyrasta. Ale cóż. Ale pewnie dlatego, że też nierówno ją sadzę trochę. Dobra. O, o, tak. Nasionka. Nasionka posadzamy. Już? A nie, jeszcze tu. O, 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 o. I cała farma posadzona? Chyba tak. Dobra, no to już jeżeli tak, to super. O, dobra. Teraz trzeba, oj, oj, ale dużo tu tego. Bum. I dobra, raz, dwa. Tego już następnego nie będziemy zbierać. O, o. Na razie jest cała farma posadzona. Nie wiem, czy widzicie. Tam pod tą farmą jest taki lód. Widzicie? Tam ja kiedyś chciałem zrobić największą budowlę na świecie i prawie dedłem. Ale dzisiaj ją spróbujemy odwzorować. A dobra, bo na farmie nie można. No dobra, no to tutaj. I zaczynamy zabawę. O, o. I podbudowujemy się.
Mamy nadzieję, że ja nie dednę. Znaczy na pewno nie dednę, ale... O, dobra. Dobra, cały czas się podbudowujemy. Dobra. Ja cały czas trzymam spację i klikam prawy przycisk myszki. Ale nie, ja nadal widzę świat, więc a ja dopiero stakiem się podbudowałem chyba. O, dobra. I kolejne to. I ja naprawdę zrobię największą budowlę na świecie. To znaczy nie na świecie, ale w tym Minecrafcie. No dobra, troszeczkę mi zadało, ale nie aż tak dużo. Na pasku, nie wiem, czy po prawej widzicie. Może pójdziemy na publiczny serwer. Albo nie. Zostaniemy tu. Nie wiem. Dobra, domek, domek. Ej, kto tutaj posadził te róże? Trzeba je skopać. O, i postawić gdzieś indziej, na przykład. O, tutaj już. Ha? Tutaj już ktoś tunel zrobił, to tutaj sobie dwie róże postawimy. A ten tunel zamkniemy. O. O, o, o. O. I o. Bum, bum. No kurczę blade. I tutaj kończymy nasz odcinek. Nara.